W odrodzonych uczelniach Rzeczypospolitej rozpoczął się nowy rok akademicki. Oto inauguracja na prastarej Wszechnicy Jagiellońskiej. Jak każe ceremoniał, z kościoła świętej Anny wyruszył pochód młodzieży. Na czele kroczyli członkowie Senatu przybrani w tradycyjne togi. W auli uniwersytetu odbyła się uroczystość przekazania insygniów władzy rektorskiej profesorowi Franciszkowi Walterowi. W przemówieniu otwierającym 583 rok szkolny nowy rektor powiedział: Młodzież pracująca w ciężkich warunkach materialnych, przejęta ideą demokracji i wolności, rozumie, iż dobro i potęga naszej Rzeczypospolitej jest najwyższym celem każdego. Znakomity dyrygent polski Grzegorz Fitelberg wrócił do kraju. W czasie wojny Fitelberg koncertował w stolicach Ameryki i Europy Zachodniej. Obecnie nosi się z zamiarem zorganizowania w kraju reprezentacyjnej orkiestry filharmonicznej. W Krakowie dyrygował Fitelberg koncertem skrzypcowym Romana Palestra. Nasz operator sfilmował jedną z prób poprzedzających koncert. W próbie przysłuchuje się kompozytor. Chcę pracować w kraju i dla kraju, powiedział artysta zgromadzonym na sali przyjaciołom. Przy udziale przedstawicieli rządu polskiego i przybyłej z Pragi delegacji odbyło się w Warszawie otwarcie wystawy czesko-słowackiej. Tragiczna wymowa dokumentów fotograficznych z okresu okupacji niemieckiej stanowi poglądową lekcję historii. Obecny na otwarciu przewodniczący delegacji czeskosłowackiej oświadczył pod adresem Polski: Wojna nas zbliżyła i pokój nie rozdzieli. Na wystawie przemysłu Śląska Opolskiego w Gliwicach zaprezentowany został całoroczny dorobek naszej wytwórczości przemysłowej na odzyskanych ziemiach śląskich. Maszyny wiertnicze oraz model wielkiego pieca hutniczego dali zwiedzającym przybliżone pojęcie o pracy tych dwóch ważnych działów naszego przemysłu. Ogólną uwagę zwracał model samochodu ciężarowego konstrukcji inżyniera Wieczorka, produkowany przez polskich inżynierów i robotników w państwowych zakładach samochodowych w Gliwicach.
Przemysł meblarski i ceramika zajmują poważną pozycję na ziemiach odzyskanych. Przy stoisku przemysłu konserwowego goście mieli możliwość przekonać się o świetnej jakości polskich przetworów konserwowych. Szczególnym powodzeniem cieszył się pawilon z zabawkami dziecinnymi. Już pierwszego dnia po otwarciu wystawy Anglicy zamówili kilkadziesiąt tysięcy polskich zabawek. Wystawa w Gliwicach jest wymowną odpowiedzią zagranicznym protektorom Niemiec, którzy chcieliby nie widzieć naszych sukcesów w dziedzinie zagospodarowania ziem zachodnich. W ramach umowy handlowej ze Związkiem Radzieckim otrzymuje Polska znaczne transporty bawełny zaspokajające potrzeby naszego przemysłu włókienniczego. W tych dniach przybył na stację przeladunkową transport składający się z 30 wagonów wysokogatunkowej bawełny przeznaczonej dla fabryk ludzkich. Po trzymiesięcznej podróży powrócił do Gdyni statek szkolny Państwowej Szkoły Morskiej Dar Pomorza. Pierwszy po wojnie rejs wynoszący 9000 mil wykazał doskonałą kondycję naszych młodych marynarzy. Powracających powitali w imieniu rządu wiceminister Petrusewicz i dowódca marynarki wojennej kontradmirał Mohuczy. Mimo deszczu na wybrzeżu zgromadziły się tłumy mieszkańców Gdyni oraz rodziny członków załogi. Niebo płacze, lecz dusza się śmieje. Po serdecznym powitaniu uczniowie odmaszerowali do budynku szkoły morskiej. Piaśnica, nowy symbol hitlerowskiego barbarzyństwa. Tu, w lasach na północ od Wejherowa, rozegrał się finał jednej z tych tragedii, od których rozpoczęły się rządy niemieckie w Polsce. Masowe groby Polaków zamordowanych w Piaśnicy w roku 1939 odsłoniły swą ponurą tajemnicę. Nie wiadomo nawet, ile tysięcy ofiar kryje jeszcze miejsce masowej kaźni. Dziś, gdy Niemcy usiłują wobec świata zmyć z siebie straszliwą hańbę, tragedia w Piaśnicy staje się jeszcze jednym ostrzeżeniem.
W czwartą rocznicę egzekucji 50 bojowników Gwardii Ludowej i Polskiej Partii Robotniczej powieszonych na ulicach Warszawy oddano hołd pamięci bohaterów. Na cmentarzu Powązkowskim w Warszawie rodziny pomordowanych stanęły obok towarzyszy walk, pochylając się nad mogilą we wspólnym, nieutulonym bólu. Wśród tragicznej ciszy odbyło się wmurowanie aktu erekcyjnego pod tablicę pamiątkową. Odtąd wieńce i kwiaty zroszone łzami sierot zdobić będą płytę grobową tych, którzy oddali swe życie w walce o wolność. Tłumy Londyńczyków wzięły udział w zorganizowanym przez komunistów angielskich pochodzie protestacyjnym na Trafalgar Square. Trasa pochodu wiodła przez najwytworniejszą dzielnicę Londynu, a demonstranci nieśli transparenty z napisem: Żądamy takiej Anglii, na jaką głosowaliśmy. Żądamy wycofania wojsk angielskich z Grecji. A tymczasem bezdomni Londyńczycy okupują nadal zajęte przemocą luksusowe bloki mieszkalne. Okupowane domy pozbawiono światła elektrycznego i ogrzewania, ale bezdomni boją się opuścić zajmowane mieszkania, aby ich nie utracić. To też woda, chleb, mleko i konserwy dostarczane są z zewnątrz. Wobec masowych rozmiarów akcji władze londyńskie zdecydowały się przekazać bezdomnym pomieszczenia w barakach opuszczonych przez pracowników przemysłu zbrojeniowego. Jak widać, flegmatyczni Anglicy potrafią wymusić na swym rządzie należne im prawa. Triest jest ciągle najbardziej niespokojnym miastem w Europie. Wprawdzie na głównym placu Triestu odbywają się defilady i parady armii amerykańskiej i angielskiej, ale na ulicach miasta trwają demonstracje i zamieszki. Nierzadko w sam środek patrolu pada bomba rzucona nieznaną ręką. Tak wita ludność Triestu nieproszonych opiekunów.
Wielką paradą wojskową otwarty został Międzynarodowy Festiwal Filmowy w Cannes. Wśród 19 państw ubiegających się o laury pierwszeństwa w sztuce filmowej główną nagrodę zdobyła Francja. W dziale filmów oświatowych mimo wielkiej konkurencji przyznano pierwsze miejsce Polsce za film krótkometrażowy pod tytułem Wieliczka. Wspaniałe zabawy kwiatowe i ognie sztuczne przywróciły Rivierze Francuskiej jej dawny beztroski urok, spotęgowany występami znakomitych gwiazd filmowych z Grace Moore na czele. W ramach dorocznego święta lotniczego odbył się w Moskwie wspaniały przegląd sił powietrznych Związku Radzieckiego. 42 samoloty otworzyły defiladę powietrzną, tworząc olbrzymią gwiazdę ponad trybunami rządowymi i ponad głowami publiczności. Maszyny różnych konstrukcji zademonstrowały trudne i karkołomne ewolucje. Ogólną sensację wzbudził samolot rakietowy najnowszej konstrukcji. Rozwija on, jak widać, niezwykłą szybkość. Desant samolotowy w ciągu kilku minut pokrył olbrzymie pole startowe. Święto lotnicze w Moskwie raz jeszcze potwierdziło, iż Związek Radziecki posiada doskonałych pilotów i potężną flotę powietrzną.